W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Janie Eudes, módl się za nami. Święty Janie, gorący czcicielu serc Jezusa i Maryi, módl się za nami. Święty Janie, kształtujący swe serce na wzór serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Janie, miłujący Chrystusa jak serce Maryi, módl się za nami. Święty Janie, wpatrzony w macierzyńskie serce Maryi, módl się za nami. Święty Janie, gorliwy kapłanie, módl się za nami. Święty Janie, niestrudzony kaznodziejo, módl się za nami. Święty Janie, zatroskany o katechizację dzieci i dorosłych, módl się za nami. Święty Janie, cierpliwy i łagodny spowiedniku, módl się za nami. Święty Janie, siewco ewangelicznej prawdy, módl się za nami. Święty Janie, naśladowco Chrystusa czystego i ubogiego, módl się za nami. Święty Janie, apostole miłości Bożej, módl się za nami. Święty Janie, sługo wszystkich ludzi, módl się za nami. Święty Janie, wspomożycielu ubogich, módl się za nami. Święty Janie, pomagający upadłym niewiastom, módl się za nami. Święty Janie, wędrowny kaznodziejo i misjonarzu, módl się za nami. Święty Janie, założycielu męskiego zgromadzenia misyjnego, módl się za nami. Święty Janie, założycielu Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej od Miłości, módl się za nami. Święty Janie, walczący o zbawienie upadłych kobiet, módl się za nami. Święty Janie, prześladowany i oskarżony o herezję, módl się za nami. Święty Janie, cierpliwy w znoszeniu oszczerstw i oskarżeń, módl się za nami. Święty Janie, orędowniku u Boga, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zachowaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Janie Eudesie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący Boże, święty Jan Eudes krzewił w Kościele kult Najświętszych Serc Jezusa i Maryi i w ten sposób zapalał wiernych miłością do Boga. Ufni w Jego orędownictwo prosimy, byśmy idąc za Jego nauczaniem kształtowali nasze serca na wzór Najświętszych Serc. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.